Program jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Województwo śląskie od lat jest w czołówce rankingów najatrakcyjniejszych w Polsce regionów inwestycyjnych. Jednak czy fakt ten zmienia wizerunkowo obraz województwa? Dlaczego w ankietach Śląskie wciąż postrzegane jest jako miejsce mało przyjazne do życia, zaś możliwości rozwoju kojarzą się głównie z przemysłem ciężkim? Adam Sojka, Trudny Rynek. Witam Państwa. Gośćmi dzisiejszego programu są pani Anna Jedynak, zastępca dyrektora Wydziału Europejskich Funduszy Społecznych Śląskiego Urzędu Marszałkowskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Pan profesor Jan Pyka, Uniwersytet Ekonomiczny w Katowicach.
Dzień dobry.
I pan Tadeusz Donocik, prezes Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach.
Dzień dobry, kłaniam się.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy jak zwykle od ekonomicznego przeglądu wydarzeń tygodnia.
Zdaniem wiceministra gospodarki Tomasza Tomczykiewicza istnieje duże prawdopodobieństwo, że w przyszłym roku spadną ceny węgla kupowanego przez polskie elektrownie. Powodem jest nadpodaż tego surowca zarówno w kraju, jak i na rynkach światowych. Tymczasem spółki węglowe planują inwestycje we własne źródła energii elektrycznej o łącznej mocy 1300 MW. Koszt inwestycji ocenia się na ponad 7 miliardów złotych. Według najnowszego raportu Komisji Europejskiej polskie województwa znajdują się w ogonie Europy pod względem innowacyjności. W przypadku czterech z nich nastąpić miał nawet regres. W grupie tej jest także województwo śląskie. Produkowany od 2007 roku w Polsce, a od 2011 w Meksyku Fiat 500 osiągnął liczbę miliona egzemplarzy. Milionowa 500 zjechała z linii montażowej w fabryce w Tychach.
Nie ukrywam, że bardzo liczyłem na to, że w tej grupie informacji w ekonomicznym przeglądzie wydarzeń tygodnia będzie jeszcze jedna i chyba ta, na którą cała Europa i kto wie, czy i świat nie czeka. A mianowicie, że będziemy znali już budżet na najbliższe 7 lat Unii Europejskiej. Na razie jeszcze niestety nie znamy tego budżetu.
Ale to się może nawet dzisiaj przytrafić jeszcze, także bądźmy dobrej myśli.
Oby się przytrafiło na plus, to znaczy, że ten budżet będzie, a nie prowizorium na przykład budżetowe.
Dzisiaj nie będzie decyzji o prowizorium.
Odpukuję.
Dzisiaj może być decyzja tylko o tym, że budżet jest.
No i druga sprawa też dotycząca Brukseli, też dotycząca Unii Europejskiej. Nie ukrywam, że Z dużym zaniepokojeniem i ze zdziwieniem zarazem przeczytałem tę informację, która w tym tygodniu się pojawiła o raporcie Komisji Europejskiej dotyczącej innowacyjności województw w Polsce, szczególnie województwa śląskiego, które nawet nie jest w tej grupie, które zdaje sobie radę. Wręcz powiedziano, że następuje u nas regres.
Panie redaktorze, nie przywiązywałbym jakiejś szczególnej wagi do tego typu rankingów. Bardzo często trzeba dobrze sprawdzić, jakie są kryteria, które powodują, że ten ranking wyszedł tak, a nie inaczej. Bliższe zapoznanie się wyraźnie wskazuje na to, że jednym z głównych elementów, które tam są brane pod uwagę, to są nakłady na naukę. Z faktami się nie dyskutuje. Warszawa rzeczywiście jako centrum, tam są głównie lokowane nakłady na naukę, ale również przecież tam są przede wszystkim firmy, centrale firm lokowanych i to one decydują o tych ogromnych nakładach, które w skali, w relacji do innych województw po prostu dają Warszawie przywództwo.
No z pewnością, tylko że jeszcze by warto wspomnieć o tym, jak nasze firmy, małe, średnie, podchodzą do innowacyjności tu w województwie śląskim. Bo też podobno w tym akurat przedziale nie wygląda to najlepiej.
Tutaj byłbym jeszcze bardziej ostrożny, dlatego że w ogóle sektor małej i średniej przedsiębiorczości w Polsce i w krajach środkowoeuropejskich jest takim sektorem, który powstaje w pierwszym pokoleniu. W momencie, kiedy tworzymy coś od nowa, to z jednej strony na pewno chcemy to tworzyć w jak najwyższej jakości możliwej współcześnie czy docześnie, ale jednocześnie są pewne bariery finansowe, znowu pierwsze pokolenie. Po drugie, no, pewnej kwalifikowalności osób podejmujących działalność gospodarczą. Proszę pamiętać, że w Polsce średnio tylko około 30% osób posiada wyższe wykształcenie, które prowadzą działalność gospodarczą w sektorze małej i średniej przedsiębiorczości. To jest bardzo niski wskaźnik. On może rzutować również na zmniejszone zainteresowanie najnowszymi technologiami, czy w ogóle innowacją szerzej rozumianą.
Aczkolwiek z drugiej strony przyglądają się innym wskaźnikom. No tutaj mamy się czym pochwalić.
Ale panie redaktorze, ja bym jednak, proszę się nie gniewać, muszę dopowiedzieć jedno słowo.
Przepraszam bardzo. Tak?
A jednocześnie na Śląsku jest największa koncentracja firm na przykład w zakresie mechatroniki. I to są dane statystyczne, znowu z tym się nie dyskutuje.
I to jest dokładnie, no to rozumiemy się bez słów, panie prezesie, bo właśnie chciałem o tym powiedzieć, że są inne wskaźniki, które znowu wskazują na to, że w dalszym ciągu jesteśmy w szpicy zainteresowania inwestycyjnego.
A w związku z tym
Także to jest bardzo dobra informacja. Teraz pytanie tylko, czy to Czy to wystarczy, mówiąc krótko, czy nie popadamy w pewnych momentach w takie samouwielbienie, może to jest za ostre słowo, albo przynajmniej tak nam się już wydaje, że już jest na tak dobrze, że więcej nie trzeba. Proponowałbym trochę garść informacji, trochę danych, jak to na obecnym etapie w tej chwili wygląda.
Reprezentowane tutaj organizacje, instytucje na pewno nie wpadły nigdy w samouwielbienie i nie wiem, skąd u pana redaktora taka wiedza.
Ale panie prezesie, jeśli można, to zobaczmy, przyjrzyjmy się tym danym.
Przyjrzyjmy się.
Zapraszam.
To ja przepraszam.
Województwo śląskie od lat zajmuje w rankingach jedno z czołowych miejsc pod względem atrakcyjności inwestycyjnej. Nic w tym dziwnego, bo też i portfolio regionu jest nader bogate. Doskonałe skomunikowanie dzięki najgęstszej stale modernizowanej sieci dróg. Największa w Polsce gęstość zaludnienia daje gwarancję rekrutacji pracowników. To nie wszystko. Śląskie to także coraz bardziej nowoczesny i coraz częściej nastawiony na innowacyjność przemysł. Ponad 1/5 działających tu firm może pochwalić się tego typu wdrożeniami. Imponuje też liczba ośrodków innowacyjności, dająca Śląskiemu pozycję krajowego lidera. Brakuje jednak kropki nad i. Mimo wielu instytutów naukowych i badawczo-rozwojowych region zajmuje dopiero 7. miejsce pod względem atrakcyjności inwestycyjnej dla zaawansowanej technologii. Nie powstają centra rozwojowe. Zdaniem ekspertów powodem jest to, że w województwie śląskim nie udało się jak dotąd wypracować specjalizacji, które stałyby się jego wizytówką.
Specjalizując się, koncentrujemy zasoby i jednym z efektów, chociaż to może być jak z tą kurą i z tym jajkiem, bo może być od początku to, że właśnie jest silne zaplecze naukowe, jest to, że powstają zaplecza badawczo-rozwojowe i centra, niektóre o charakterze uniwersalnym nawet, dotyczące takich jakby horyzontalnych rozwojów, może nie wiem, obróbki plastiku albo czegoś takiego, plus te główne, które są częścią firm przemysłowych.
Ponadto województwo śląskie w niewystarczającym stopniu promuje to, co już ma.
Musimy promować naszą specjalność i wtedy jesteśmy w stanie, również akcentując, że to nie chodzi o zwykłe montaże czy siły przeróbcze, tylko chodzi o dużą wartość intelektualną dodaną, skoncentrowaną w tym miejscu.
Rozwój myśli wymaga jednak pieniędzy, a z tym najlepiej nie jest. Według danych Instytutu Badań nad Gospodarką Rynkową województwo śląskie zajmuje dopiero 8. miejsce w kraju pod względem nakładów na badania i rozwój.
Ale pytanie, czy tylko i wyłącznie wszystko opiera się na samych pieniądzach? Ja wiem, że akurat w ekonomii to może dziwnie zabrzmi, czy też w programie gospodarczym. Niemniej tu też może chodzi o pewną filozofię myślenia. Zwróćmy uwagę na samo określenie innowacyjności. W większości mowa jest o tak zwanej innowacyjności towarowej, produktowej. Tak.
A czy my czasami nie zapominamy o tej innowacyjności organizacyjnej, marketingowej, czyli innego podejścia, innej filozofii gospodarowania?
Generalnie rzecz biorąc, w takim potocznym rozumieniu innowacje kojarzą się z innowacjami produktowymi i procesowymi. Ale my jednak zapominamy o tej ogromnej skali innowacji w Polsce, która się dokonała, myślę, nie tylko na Śląsku, ale generalnie w Polsce, w obszarze innowacji marketingowych i organizacyjnych. W tradycyjnym właściwie ujęciu czasami z produktowymi i procesowymi łączy się organizacyjne, ale o marketingowych zaczęto dopiero mówić właściwie w Polsce po 90. latach. Myślę, że tu również może kryć się pewien dysonans pomiędzy wielkością nakładów a rzeczywistym odczuwaniem procesów inwestycyjnych wynikowo realizowanych w naszej gospodarce.
Pani dyrektor, czy panią jako przedstawiciela samorządu nie boli ta informacja, że owszem, z jednej strony nie wygląda to źle, inwestor przychodzi, jesteśmy w szpicy, ale te inwestycje, które w tej chwili są taką wisienką na torcie, czyli te centra, centra obliczeniowe, centra zarządzania, centra B+R, czyli badawczo-rozwojowe, to jest właściwie clue w tej chwili całej gospodarki. Myśmy pobudowali bardzo ładne biurowce typu A w samych Katowicach, okolicy. Większość z nich niestety jest pustych.
Nigdy nie jest tak, żeby nie mogło być lepiej, więc kwestia zadowolenia z tej sytuacji, jaka jest, no myślę, że musimy wspierać i rozwijać ten potencjał, który jest, jeśli chodzi o innowacje. Infrastruktura, która powstała, badawcza, inwestycyjna, czyli biurowce, powinna być zaopatrzona już teraz, czy nie powinniśmy już budować nic nowego, tylko zainteresować się tym, co jest i zainwestować w badania i rozwój. Te nakłady generalnie w Polsce w ogóle są niskie. Jak patrzymy na wskaźniki, patrzymy na
No to o ile dobrze pamiętam, w granicach 0,7% PKB, wskaźnika PKB.
0,67.
0, tak.
Tak, dokładnie tak. W województwie śląskim to jeszcze niedawno było 0,34. Nie sądzę, żeby coś się zmieniło. To są dane sprzed półtora roku.
I te dane no, pokazują stan, że te pieniądze należy inwestować i należy te nowe technologie, nową myśl, nowe innowacje, te produktowe, procesowe, zarządcze dofinansowywać i dawać wsparcie przedsiębiorcom w naszym województwie.
Ale właśnie, jeżeli już dofinansowywać, jeżeli już wspierać, to czy nie w sposób ukierunkowany? To, o czym wspomniał pan prezes Wojaczek, prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, czyli specjalizacja województwa na tyle istotna, że po pierwsze staje się to głośne w kraju, poza jego granicami, a z drugiej strony te pieniądze nie rozchodzą się na jakieś takie pomniejsze projekty.
Tak.
I to jest właśnie celem Jeżeli można tak nazwać, nowelizacji RIS Silesia, czyli programu innowacyjnego dla województwa śląskiego, którego głównym autorem jest zespół, który pracował pod kierownictwem pana rektora Jana Pieki na zlecenie Urzędu Marszałka Województwa Śląskiego, gdzie w poprzednim okresie realizacji tej strategii stawialiśmy na innowacyjność wszędzie. A dzisiaj to wznowienie i nowe spojrzenie na innowacje do roku 2020 będzie się charakteryzowało tym, że wytypowane zostały specjalizacje, które na Śląsku mogą się stać specjalizacjami na skalę światową i rozpoznawalność Śląska będzie poprzez te specjalizacje.
Możemy tak szybciutko wymienić 3-4.
No medycyna na przykład.
Energetyka, ICT. Generalnie już próbowaliśmy też w kooperacji, ze współpracą z przedsiębiorcami, z naukowcami, z tym środowiskiem zaangażowanym w proces innowacji i technologii, te obszary zdiagnozować już dużo wcześniej. One się już pojawiły 3 lata temu, kiedy został stworzony program rozwoju technologii, który pokazywał 8 kluczowych obszarów, które są takim motorem rozwojowym dla województwa śląskiego. Ale teraz trzeba sprostać koncentracji, czy pokazaniu tych głównych kierunków, które są najważniejsze, żeby nie rozpraszać pieniędzy, tak jak pan prezes powiedział wcześniej, żeby już nie wspierać wszystkiego, co jest innowacyjne, bo ten proces już jest za nami. Teraz już zaczynamy, musimy skorzystać z tego, co już stworzyliśmy. I próbowaliśmy wskazać takie 3 główne obszary, o których już powiedzieliśmy wcześniej, które są takim głównym, kluczowym elementem rozwojowym dla województwa śląskiego, który będzie nas pozycjonował konkurencyjnie w skali, już nie tylko w skali sąsiednich regionów, ale może i w skali Europy, jak i nie dalej.
Ja proponuję, żebyśmy posłuchali, jak inaczej, w jaki sposób, może w ten sposób, w jaki sposób na ten projekt i z jakimi oczekiwaniami w stosunku do projektu, na którym także pracowali, mówią także jego inni autorzy, oprócz Państwa, którzy tutaj siedzicie. Posłuchajmy.
Województwo śląskie jest gotowe, by stać się europejskim regionem kompetencji w wybranych dziedzinach. W innych możemy oferować taki poziom produktów, technologii lub badań naukowych, które znajdą uznanie na rynkach międzynarodowych. Napisał we wstępie do projektu Regionalnej Strategii Innowacji Województwa Śląskiego na lata 2013-2020 marszałek Adam Matusiewicz. Jak przekonują autorzy strategii, nie są to tylko pobożne życzenia.
Strategia nie jest zbiorem życzeń, strategia jest zbiorem aspiracji, które są realne do wykonania.
Wymieniane są tu biotechnologie w medycynie, technologie ochrony środowiska, energetyczne, informatyczne, inteligentnych systemów wiedzy, inżynieria materiałowa. Niemniej strategia to nie tylko lista dziedzin, na rozwój których powinien być położony szczególny nacisk.
Jest tam dużo wskazówek, jak należałoby to w praktyce realizować, również na bazie negatywnych doświadczeń poprzedniego okresu programowania. Niemniej dopiero przygotowanie nowego programu operacyjnego, przygotowanie wytycznych, kryteriów dostępu do tych środków rzeczywiście doprowadzi do tej zmiany. Także strategia wyznacza przestrzeń, natomiast wypełnić ją trzeba konkretnymi ustaleniami.
Te zaś, zdaniem autorów strategii, mogłyby być zaczerpnięte z istniejącego już Programu Rozwoju Technologii Województwa Śląskiego na lata 2010-2020.
Jeśli tam rzeczywiście uda się spełnić tą filozofię protechnologicznego rozwoju, czyli ukierunkowania środków unijnych na konkretne obszary, to myślę, że strategia w nowym okresie programowania, bo będzie jeszcze jeden i kolejne, chyba że Unia ulegnie jakiejś autodestrukcji, będzie skutecznym narzędziem do tego, żeby te pieniądze były mądrze i racjonalnie wydawane w regionie.
Taki sposób myślenia otwiera nowe szanse i możliwości przed instytucjami naukowymi i badawczo-rozwojowymi, twierdzą ich przedstawiciele. Nie chodzi tu tylko o to, by jednostki te osobno korzystały z dotacji, lecz żeby stworzyć warunki do wspólnych przedsięwzięć z biznesem.
Firmy, kupując jakieś rozwiązania już gotowe pod klucz, muszą mieć świadomość, że nie jest to rozwiązanie o takim charakterze bardzo oryginalnym. Gotowa technologia często już została sprzedana w iluś miejscach, więc tutaj poprzez relacje z uczelnią jest szansa na wypracowanie czegoś zdecydowanie czy mocno innowacyjnego, czegoś oryginalnego, co może dać przewagę konkurencyjną firmie.
Jak na razie jednak ten sposób myślenia to na polskim rynku rzadkość.
I tego się nie ukrywam, trochę obawiam, bo tak, z jednej strony strategia, a przeczytałem ją, te 80 stron nie jest to aż tak bardzo dużo, jeden wieczór i przez tę lekturę przeszedłem.
Pan redaktor bardzo pracowity, widzę.
Rzeczywiście,
Tak, tak.
no przygotowywałem się jednak mimo wszystko do tego programu. I powiem szczerze, że rzeczywiście są bardzo ciekawe kierunki zaznaczone, ale czy to nie będzie tak, może ja tu czarnowictwo jakieś uprawiam, to proszę mnie poprawić i zbesztać, że owszem, powstała bardzo fajna strategia, zostaje to przedstawione naukowcom, zostaje to przedstawione biznesowi, samorząd umywa ręce, zrobiliśmy wszystko. Jednak za naszym poduszczeniem powstał dokument. No a jeżeli wyście się do tego nie dostosowali, to trudno darmo. Powiem szczerze, jak pani dyrektor pogodzić te dwa światy? Świat nauki, świat biznesu. Przed chwilą była informacja. Ciężko, bardzo ciężko, jeżeli chcemy rozwijać te bardzo innowacyjne kierunki.
Po pierwsze, na pewno nie zależy nam jako samorządowi, a całemu konsorcjum, które stworzyło dokument, ale to jest tylko sfinalizowanie pewnych prac, wieloletnich prac, żeby to był dokument wydrukowany, pięknie oprawiony i postawiony na półkę, bo byłoby nam Normalnie za to chyba wstyd, że tworzymy tyle czasu i przykro.
I przykro.
A nie żartując, oczywiście to nie jest dokument, to jest strategia, czy to jest wizja rozwoju. Ona pokazuje pewne kierunki. Następnym etapem prac jest, żeby pokazać, jak to zrobić. Sam dokument ma już pewne rozwiązania, pokazuje meta przedsięwzięcia, czyli takie grupy różnych pomysłów na to, jak zrealizować strategię, bo strategia to jest wizja, to są pewne rozwiązania, które są w sposób skonkretyzowany, pokazany, ale nie pokazują konkretnych projektów, nie pokazują, jak to zrobić technicznie, bo to musimy zrobić w kolejnym kroku, czyli tak zwanym modelu wdrażania.
Po pierwsze powinniśmy mieć świadomość, że my tutaj w województwie śląskim jesteśmy w ogóle ludźmi bardzo praktycznymi.
Tak.
Dowiedliśmy tego na przykład w okresie pracy nad kontraktem regionalnym, bo to właśnie była taka innowacja nietechnologiczna, kiedy po raz pierwszy w bardzo trudnym okresie, rok 91, drugi, siadają związki zawodowe, samorząd gospodarczy, administracja ówczesnego samorządu terytorialnego, to było przed 99 rokiem, przed obecną strukturą. I myśmy potrafili wypracować, pracując nad kontraktem, który został podpisany w 2005 roku, 5 października, potrafiliśmy wypracować takie instytucje, jak dzisiaj obchodzący dwudziestolecie GAR, Górnośląska Agencja Rozwoju, Górnośląska Agencja Przekształceń Przedsiębiorstw, lotnisko, trasa średnicowa. Dzisiaj po 20, to tylko mówię,
Chcę tylko przypomnieć, że kontrakt dla województwa katowickiego, później dla województwa śląskiego nie do końca się powiódł, ponieważ ten kontakt z centralą, czy też z poszczególnymi rządami wyglądał różnie.
to jest absolutną nieprawdą, panie redaktorze, to jest nieprawdą.
Ale warto dodać
Był jedynym tego rodzaju sposobem funkcjonowania społeczeństwa obywatelskiego, który dał takie efekty, które dzisiaj są widoczne. I to jest właśnie ten praktyczny wymiar tego, co myśmy tworzyli również na konferencjach
Tak, tylko że w ślad za tym już, żeby tak dokończyć już ten temat, bo to historia jednak mimo wszystko, miały w ślad za tym pójść za tym pewne strumienie finansowania, a nie do
Magistra Est.
właśnie
końca się to udało. Ale jeżeli
Ale udało się w następnej perspektywie. No.
ale w strategii próbujemy to pokazać.
mamy w takim razie przede wszystkim, bo też historia pokazuje, polegać na sobie, polegać na tym, co mamy, na tych możliwościach, na tej sile, na sile naszych przede wszystkim ludzi nauki, ale także i biznesu. To teraz takie pytanie. Panie profesorze, powstaje strategia i jaki to jest sygnał na przykład dla instytucji badawczo-rozwojowych? Na przykład ma być biotechnologia rozwijana. Czyli co? Na przykład instytut jakiś tam badawczo-rozwojowy mówi, aha, to przestawiamy się na ten nurt.
Nie.
Panie redaktorze, ja myślę, że przede wszystkim musimy sobie powiedzieć o jednej rzeczy, która jest mocno akcentowana we strategii, że my podchodzimy w sposób zmodyfikowany nieco do naszego potencjału. Otóż my otwieramy się na potencjał globalny świata. I to jest ta duża różnica w stosunku do podejścia poprzedniego. My uważamy, że nie zawsze jesteśmy zobowiązani do tworzenia zasobów tu i teraz. My możemy te zasoby pozyskiwać globalnie, z zewnątrz. W związku z tym my musimy również pomyśleć o tym, że te instytucje, o których pan powiedział przed chwilą, powinny albo umieć zdobywać te środki na zewnątrz, albo sami je wytwarzać, natomiast my, jako w strategii, to jest sygnał dla nas, powinniśmy wspierać. I to może być wsparcie.
Nie, zgoda, tylko że strategia, pani dyrektor powiedziała i mnie się to bardzo podoba, to jest wskazanie pewnych kierunków, w którym gospodarka województwa śląskiego pójść powinna, gdyż daje to szansę nie tylko na rozwój, ale także na to, żeby zaistnieć w jeszcze większym wymiarze niż obecnie na rynku, czy to krajowym, czy rynku międzynarodowym.
Znaczy to jest...
I dlatego na przykład moje pytanie.
Ale strategia to jest początek, to jest pokazanie pewnej wizji, więc zatem muszą się pojawić konkretne rozwiązania.
Nie, zgoda, tylko teraz pytanie, jaki to jest sygnał na przykład dla nauki, czy jaki to jest sygnał dla biznesu?
Ale trzy dni temu ruszył projekt, realizacja projektu Staż dla Eko. Staż dla Eko. I polega on na tym, że w projekcie przewidziano finansowanie 50 naukowców czy pracowników nauki, uczelni wyższych, instytutów naukowo-badawczych, którzy będą mogli zrealizować w co najmniej 30 firmach projekty ekologiczne z wdrożeniem ich ze stawką 115 zł na godzinę, 190 godzin dla jednego naukowca. I to jest konkretny przykład, w jaki sposób próbujemy stworzyć nowe mechanizmy i pewną praktykę współdziałania nauki z biznesem.
Tak, tylko że to już jest, tylko że panie prezesie, szanowny panie prezesie, to już jest narzędzie, a w strategii mi się coś innego bardziej podoba, a mianowicie to, że jeżeli przedstawiamy kierunek, w którym można, przepraszam za kolokwializm, skanalizować nasze wszystkie siły z finansami włącznie, to na przykład, gdybym był naukowcem, to dla mnie to jest sygnał, jestem inżynierem, idziemy na przykład w nanotechnologię, znam się na tym, to ja staram się w tym momencie już powoli myśleć o możliwości pozyskiwania zleceń od przemysłu.
No to jest konkretna realizacja tej strategii. No dobrze. No właśnie.
Zaczynam z tym przemysłem rozmawiać. Przemysł w tym przypadku mówi, chwileczkę, jeżeli te pieniądze unijne, a była o tym mowa, też w tym kierunku będą w
Bo
Tak, bo będą.
tym kierunku szły, to ja w takim razie będę już próbował też z naukowcami wchodzić w jakieś
będą.
Ale po pierwsze te trzy specjalizacje, które powstały, nie powstały od tak z niczego, decyzją osób, które siedziały na sali i zdecydowały.
relacje.
To był potencjał regionu, czyli coś, co zostało wcześniej już odszukane, że jest ważne i że jest tam rozwój.
W komitecie sterującym tego projektu jest ponad 30 osób reprezentujących właśnie wszystkie środowiska, które mogą być reprezentowane.
Z różnych środowisk.
I tam jeszcze trzeba dodać, że ten projekt, myślę o strategii, był konsultowany.
Oprócz tego
To nie jest rzecz, która powstała za biurka czy widzimisię jakiegoś zespołu.
pewnie popełniłem błąd, mówiąc pan rektor i jego zespół, prawda?
Ale ważne jest to, że to jest sygnał dla naukowców, że to jest ważne i tu należy inwestować.
I tu ma pan rację absolutnie.
I jeszcze w takim razie jedna sprawa. Czy my potrafimy się...
Natomiast, panie redaktorze, sygnał dla naukowców to nie znaczy, że naukowcy będą czekać, aż przedsiębiorcy przyniosą im zlecenia.
I znowu uprzedził pan moje myśli, za co bardzo dziękuję, panie prezesie, a mianowicie, czy <laughs> Czy my potrafimy też wypromować to, co mamy?
Jasnowidzenie jest tak.
Pojawiają się przecież bardzo ciekawe różne rozwiązania, rozwiązania innowacyjne i szczerze powiedziawszy, często niestety, tu pan profesor na pewno o tym doskonale wie, trafiają dość często na półki czy do szuflad. A więc jest też taka możliwość, żeby pokazać to, czym możemy się pochwalić. Na szczęście województwo śląskie to robi, aczkolwiek i z tym są małe problemy. Zresztą posłuchajmy.
Najlepszym sposobem promocji innowacyjnego rozwiązania jest jego wdrożenie. Niestety wspólne przedsięwzięcia instytutów badawczych i biznesu to wciąż rzadkość.
W zasadzie nie odczuwamy specjalnie takiego, jak mówi się to kolokwialnie, ssania ze strony przemysłu. Zdaje się, że to jest dopiero melodia przyszłości. Są oczywiście pojedyncze takie prace, ale żebyśmy byli zalewani takimi zamówieniami, to niestety nie mogę potwierdzić takiego faktu.
Tym bardziej, gdy się więc zdarzają, jednocześnie osiągając spektakularny sukces, należy je nagłaśniać. To jedno z głównych przesłań konkursu Inno Silesia. W tym roku pierwszą nagrodę zdobył w nim projekt metody pomiaru przewodności ciepła materiałów za pomocą lasera, opracowany przez naukowców Instytutu Techniki Cieplnej Politechniki Śląskiej. Był to efekt zamówienia, które złożyła uczelni, znana w branży przetwórstwa węgla, firma SGL Carbon.
Jeśli chodzi o znaczenie praktyczne tego parametru technicznego, to jest ono duże, szczególnie dla materiałów, które są używane w przemyśle, szczególnie technologii wysokotemperaturowych, ponieważ ta przewodność cieplna decyduje o jakości pracy tych urządzeń, jak również o bezpieczeństwie.
Zlecenie było dla Instytutu dużym wyzwaniem, gdyż chodziło o opracowanie całkowicie pionierskie.
Zaczęliśmy się zastanawiać, czy jesteśmy w stanie podołać temu zamówieniu. No wyszło nam, że spróbujemy.
I udało się. Nowa metoda pomiaru przewodności cieplnej została opatentowana i wdrożona do produkcji.
Może być to urządzenie zastosowane w linii technologicznej do kontroli jakości gotowych produktów, ponieważ jest to metoda nieniszcząca, to znaczy nie trzeba przygotowywać specjalnie próbek, czyli tym badaniom można podawać gotowe produkty.
Promocja myśli naukowej to jedno. Równie ważna dla zmiany obiegowej niezbyt pochlebnej opinii o regionie jest promocja wizerunkowa województwa śląskiego. Tak powstał projekt Design Silesia.
Projekt Design Silesia ma na celu promowanie idei zastosowania designu wśród przedsiębiorców, wśród samorządowców i wśród firm prywatnych. Celem projektu jest promowanie tej idei w zastosowaniu w przygotowywaniu usług, zarówno publicznych, w przygotowywaniu produktów, jak i projektowaniu przestrzeni publicznej.
Sprawa dotyczy więc nie tylko wyglądu, ale też formy i jakości zachowań, na przykład w funkcjonowaniu urzędów.
Udział w programie Design do usług pozwolił nam te wszystkie plany Nowe cele, nową misję również zweryfikować i poszukać odpowiedzi na takie pytanie, jak stać się jeszcze bardziej rozpoznawalną instytucją, potrzebną instytucją i kompetentną w sektorze kultury.
W ten sposób w Regionalnym Ośrodku Kultury w Katowicach powstała nowa usługa pod nazwą Pogotowie Kulturalne.
Jest to nic innego jak punkt konsultacyjny, gdzie można uzyskać darmową poradę, nie tylko prawną, ale również właśnie projektową. I tak zapraszamy instytucje kultury, zapraszamy studentów, organizacje pozarządowe, które mogą korzystać z porad naszych specjalistów.
Projektów typu design jest w Polsce więcej, jednak to, co wyróżnia Design Silesia, to, jak podkreślają jego twórcy, fakt, że skierowany jest również do samorządów.
Mówiąc krótko, jeżeli nam się powiedzie, a bardzo tego życzę, projekt Design Silesia, czy wizerunek województwa może się poprawić z tej gęby, którą czasami się nam przypina?
Na pewno sam design, jakby pojęcie, czyli kreowanie czegoś już się zmienia, bo to nie jest to zwykłe kreowanie produktu, tylko samorząd pokusił się o stworzenie czegoś nowego, czyli usług, usług publicznych, czyli stworzenie czegoś innowacyjnego, nowego, co ewidentnie koreluje z obecną strategią innowacji i tą, która będzie i jest aktualizowana, czyli włącza się w tworzenie tego, co jest w zadaniach własnych gmin, na przykład w powiatowych urzędach pracy i w jaki sposób to zmienić, żeby one były bardziej efektywne. I jako samorząd jest też projektodawcą.
I tak na koniec, czy właśnie przy okazji potrafimy, czy dzięki strategii, dzięki Design Silesia, stworzyć w ogóle zupełnie inny obraz tego województwa? Ale to myślę, że przekonamy się, gdy już będą